Siemka mordeczki, ja jestem Mayster Play TV, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a to jest część druga wbijania 8-bita na 20 rangę. I będziemy chyba grać solo, bo co tam będziemy się pierdzielić na duo, skoro solo tak jakby jest na tym samym poziomie trudności lub jest nawet trochę łatwiejsze. Wiem, że El Primo jest przekozacki na solo. Przekozacki. Także ja nie wiem, czy ktoś mi tu zaraz wyskoczy. Aha. Dobra, Daryl. Daryl jest w tamtym... Czekaj, nie? O, patrzcie, patrzcie, patrz, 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 patrz. Patrzcie, Daryl. Patrz, patrz, patrz. Karl i Daryl. Aha, Daryl zginął. Chyba prosem jest Karlem. Na pewno. Mega kozaczy Karlem. A ten Karl to może zaraz ode mnie tutaj dostać. Jak teraz. No typie, chodź tu. Chodź tu, typie. Z tym. Ale będzie problem z Brokiem, bo Brok jest dobrą postacią i on na daleko będzie nas kurzył, ale ADB może na blisko powalić Broka. No niełatwo, no ale no. O, patrzcie, patrzcie, soluwa Emzy. Patrzcie. Patrzcie, to jest przekozackie. Chodź, chodź. O nie. O nie! Chodź tu. O ty gnoju, zniszczyłeś mi ulta. Wracaj tu. 40 HP. Dobra. Dobra, wielkie starcie. Ciekawe, kto to wygra, czy ja, czy Karl? Chyba. Albo Karl. Jednak. Okej. Więc mamy pierwsze miejsce. <clears throat> Od razu. Zagrajmy sobie tutaj z kasztanem. Napiszę mu tylko, że nagrywam. Okej. Aha, tu nie mam E. Czekajcie, tylko mu napiszę.
Dołączajcie w ogóle do klanu tego, <laughs> no, Bobersony. Klan stworzył Foster, a klub jest oficjalny klub Fostera i Maystera Play TV, ale tylko dlatego, że w nim jestem, ale to nie jest mój klub. I zobaczcie, jest 12 Brawl Boxów, więc naprawdę spoko. Dzisiaj sobie jeszcze i będzie dzisiaj jeszcze 14, bo chyba sobie drugiego, dwa jeszcze wbijamy. Albo jednego, nie wiem. Jakby co, to kasztan chodzi ze mną do klasy. To kasztan tam spróbuj sobie tam, no. I skrzynkę tam. Tylko długo ci to zajmie, ale nie wiem, czemu ty w ogóle niszczysz Emzą skrzynkę na blisko. Nie wiem po co. Albo mi się wydawało, może niszczył na daleko, no ale... Nie, na daleko, dobrze niszczy. Okej, no to chodźcie, no. O, ktoś nas ogląda. Sławni nie jesteśmy, ale... Co tam? Oj, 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 oj. Oj. <gasps> 2300 HP. Ej, prawie ją trafiłem. What? Ej, ej, ej. Rico, ja cię mam chyba na strzała. Oj. Ty, kasztan, dobrze ją dobijasz. A teraz ja ją dobiję. Spróbuję. O, ta wieżyczka. O nie! Ale ona zadaje. Okej, no to... Tu jest ten. Rosa jest El Primo. Rosa tutaj od razu sobie dednie. Może. Tu. O, teraz El Primo. Ten team trzeba wykurzyć i wziąć Power Cubesy, bo... Co? O nie! Kasztan, po co zbierałeś? Nie, dobra. Ale jakby ich teraz porobił, to by było kozacko. Gdzie ty autoatakiem strzelasz, no? No. Nie, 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 nie. Nie. Chodź. Chodź. Patrz, patrz, patrz. What the... Kurde.
Okej, mamy chyba 13 Brawlboxa i patrzcie! Jeden pucharek i jest 11 399. Dobra. Czat klubowy. Tutaj czat, tu. Nieważne, chodź. Dawaj, kasztanie. Kasztan. Ja nie będę czekał. Dawaj. O, jak zwykle. Oczywiście ja nie jestem chamski, że nie zmienię ranki na 22, ale albo 20 lub 21, ale po prostu odcinek. Nie będę zmieniał postaci na inną niż 8-bit. Więc lepiej nie. Bo ja wbijam 8-bita, nie wbijam 20 rangi na 21, więc wiecie. Ty, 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 bibi, bibi, bibi. Ja szybko, szybko, szybko. Oj, Leon. I Shelly. Jakby co, kasztan ma Star Power. Ciężko przewidzieć, bo widać gwiazdkę. Patrzcie! O lol! Ale i go prawie porobiłem. Na strzała może bym go porobił, gdybym go trafił. Ep. W ogóle strzały Shelly, Witch Shelly to są takie po prostu... No. To jest mazi. O nie. Tu ktoś był. Tu ktoś był. Daryl. Patrzcie, zabiłem go jeszcze. Oj. A no nie! 8-bit tam jest. Wow! Czekajcie, bo tu kruk nam lekko grozi. Aha, i on jest odporny i weźmie sobie, tak? O! Kasztan, bardzo ładnie to zrobiłeś. Oj, no ale giniemy w tym momencie. W tym momencie sobie giniemy, bo tu już nie ma szans. Tu już na nas nie ma szans, ponieważ wszyscy oni nas zrobili w kleszcza. Oj! O! No, zrespił się. Nice. Tylko tu jest Spike. O, wykurzyłem jeszcze tego. O nie! To będzie złe!
Masz tutaj. A. Nie, przegraliśmy, dobra. Nie no, trzecie miejsce. Kurde, zero. Szlak. No nadal w końcu jeden pucharek brakuje. I będziemy jednak mieli 14 Brawl Boxa. I pamiętajcie, jeżeli wbijecie 10 łapek w górę, to wbijam 150 Brawl Boxów. Jeżeli wbijecie, nie wiem, z 8 łapek w górę, wbijam 100. A <laughs> jeżeli dacie, nie wiem, jak to wbijam 50. Okej. Zaczynamy gierkę. Teraz wbijamy te puchy, bo o to tutaj tylko chodzi. I też o to, żeby wbić. I też o to, żeby mieć cubesy i o chwilę. Dobra. Ale wiecie co? Rico jest dobry, ale jednak, nawet jeżeli nie lubicie 8-bita, a może jednak lubicie, to i tak 8-bit na blisko z Rickiem, nawet jeżeli by miał ulta, 8-bit by go porobił. A Rico to i tak mega dobra postać. Kto nie lubi Ricka, to piszcie komentarze. O, patrzcie, ja sobie tak tutaj pójdę. Oj. I Rosa mnie uratowała. Nice. A teraz ja uratuję ją, żeby już nie musiała w ogóle walczyć. Jest tam. Oj. Oj. Jest źle. Jest źle, bo ona zaraz mi tu wyskoczy z krzaków. O, tak jak mówiłem, ale na szczęście sobie poszła. No, ale ja i tak ją będę tutaj trollował. O, Bulix. Jest! Mam go. Nie, ja cię nie będę teamował z tobą, bo ty mnie zdradzisz. Elo, mordo. Gdzie jesteś? O, dobra, no, sobie. Okay. Ale macie nie zdradzać. Uważajcie. Jeżeli jesteście dobrymi kumplami i nie zdradzicie, to uważajcie, bo Rico... Podjechałem ją!
Jeszcze pierwsze miejsce. Nie! Drugie. Kurde. Plus 8. No i mamy prawie 19 rangę. I mamy 10 400. Nice. Okej, i zaraz będzie 14 Brawl Box. Dobra, wbijamy te puszki. Tam się zawsze. A, wiedziałem, że tutaj pójdziesz. Nie, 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 to tak nie można być. Kurde. Teraz muszę mieć pierwsze miejsce. I w ogóle spadłem teraz z 11 400, no. Kurde. Jeśli teraz mnie ktoś podjedzie, to będę taki zdenerwowany, że masakra. Dobra, chodź tu. What the? Na szczęście nie powiedziałem czegoś na fy. Okej, nie będę o tym wspominał. Oj, czekajcie, Frank, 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 Frank. O, czekajcie, bo to, no nie, no drugi 8-bit, no masakra. A ja chcę Daryla podjechać za to, że mnie zabił. Chodź tu, ty. Jak ja ciebie zabiję i zgarnę twoje cubesy, to może być naprawdę fajnie. Dla mnie. Może nie dla ciebie. No chyba, że chcesz spaść w puszkach. 8-bit. <laughs> Boję się. Mam nadzieję, że tutaj żaden 8-bit nie kampi. No chyba, że tamtego 8-bita to jest, ale tu nie ma 8-bita, dobra. Dobra. Chodzę. What the? Ale na farcie. O Jezu. Nie! Dobrze, El Primo, zjedź go za to. No i dobrze ci. Dobra, plus 5 odrobiłem. Ale gdybym zabił tego Daryla, to by był po prostu cud.
Teraz tylko to wygrać. To wtedy będzie 19 ranga. O, szybko. Czyli 8-bit zadaje więcej niż Rico. Nawet na jednym cubesie. Uwaga. Ja będę... Dobra, nie będę kampił. Dobra, szybko, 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 zanim ten ból tutaj wejdzie. Chodź tu, mały. Chodź tu. Tu jest ból. Przecież ja wiem, że ty tu jesteś, typie, no. Co? Czemu ja go nie mogę trafić? Tutaj jest typ? Nie. Ale wiem, że tu jest ból. What the... Jezu, no! Patrzcie, minus 3, no to jest masakra. Nie, ja chcę sam sobie pograć. Też był mój kolega z klasy, ale na razie muszę sam powbijać pucharki. No sorki cię. Sorki. Po odcinku z tobą pogram. Nie! Jezu, ham. Czemu zawsze mi ktoś dzwoni na odcinka? Muszę wszystkich poblokować w czasie odcinku. To jest masakra po prostu. Ja tego nie wytrzymuję. Nagle nikt do mnie nie dzwoni i nagle, kiedy jest odcinek, to do mnie dzwonią. Ej, napiszcie w komentarzach, że czy wam by się to, czy byście się denerwowali, kiedy by tak było. No, tik, kampi. Nie? Tik, no odwal się. Jean, ja na twoim miejscu bym go przyciągnął. Jest to piękne. Nie, wiecie co? Ja sobie pokampię, nie będę... Kurde no. Gnój. Nie. Znowu mam minus 5. Dobrze gadasz, 8-bit. Game over. No nie. Dobra, ja stąd idę. Nie chcę mieć do czynienia z jakimiś Darylami czy coś tam. Na pewno tu jest jakiś Daryl. Chyba że jest ktoś słabszy ode mnie.
No, wiedziałem, że tu jest Daryl. No, nie dało się tego przewidzieć. To jest masakra. Ile tu jest Darylów? Wszyscy wbijają Darylów na 20 rangę i dlatego tak ciężko. Skąd on ma 4 cubesy? Jezu, przez chwilę miałem zwida, że tutaj jest 8-bit w krzakach. Oj, o nie. Nie, ty nie możesz tego zrobić, Daryl. Dobra. Co? Moje. 7 jeszcze pozostałych zadymiarzy. Jezu, ciężko się gra 8-bitem na tych pucharkach. O, najgorzej by było, gdyby się grało z zamkniętymi oczami, jak grał. O nie, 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 Nita, zostaw mnie, proszę. Proszę, no. Wiecie co? Tak jak inni, biorę się za kampienie. Nie, to nie będzie tak, że wszyscy będą kampić, a ja będę po prostu siedział. Nie, no nikt nie kampił, ale dużo ludzi kampi, ja tak... No, pójdę sobie w krzaki i będę sobie stał. Nie chodzi o to, że jestem słaby w tą grę, ale ja chcę wbić tą 20 rangę i tak właśnie będzie najlepiej, kiedy będę tak robił. Nie będę nikogo dobijał, a może nieraz to się zastanowię, ale postoję sobie w krzakach w końcu, żeby już mieć te pucharki, a nie żeby każdy zabijał. Dobra, ja sobie pokampię. Wiem, że mnie widzieli, ale niech oni sobie tam leją, a ja będę sobie... Dobra, sobie. Teraz plus 10, dawaj. Challenge, muszę teraz mieć pierwsze miejsce. No dobra, no nie mówcie, że jestem słaby w tą grę, ale jak już mocno chcę wbić te pucharki, ja ciągle przegrywam, to postać sobie chwilę trzeba. Dawać, zabijać się, na co czekacie? XD. Dawać, no zabijajcie się. Macie się zabijać, albo ja waszą czwórkę na hita. Oj, szelka. Kurde. No wszyscy w tej grze teraz kampią. Patrz, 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 patrz. Czemu naraz mnie biło? Ta gra to jest masakra po prostu jakaś.
Patrzcie, jak mam mało pucharków. Już bym miał na pewno tą 20 rangę. Gdyby się tak nie fokusowali. Dobra, chodźcie. Tu ktoś biegnie z krzaków pewnie. Ale mój HP. Tu ktoś jest. Proszę. Dzięki. O, 22 minuty trwa filmik. Masz ze swoje. Chociaż pomogłaś mi zniszczyć skrzynkę. Ale co tam? Zabijać trzeba, to się wywiąże. Ej, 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 Karl, gdzie się ten? Ciebie widzę. Co schodzisz w krzaki? Bez sensu. Dobra, jestem po kampie. Nie, dobra. To bitwa Karl. No, Karl musiał wygrać, bo jakby ten nie wygrał, to bym się śmiał. Nie wygrał. Nie wiem, że tu jesteś, ale... No Karl. Byłaś mi z tym. O nie. Nie, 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 nie. Jest! I co? Tak się I tak kozaczysz? Tak kozaczysz? Kurde, boję się, że ta Roza będzie miała ulta. Też mam. Będę chamski. No już nie masz szans. Już gin w strefie. Tak jest. I o to chodzi w tej gierce. Dobra, mam mało HP i muszę naprawdę teraz gdzieś przeczekać, bo... Jak ta Roza. Dobra, ginę teraz, nie?
Co?
Ale fart, że awczyła. Dobra, jeszcze jest. Dobra, 19 ranga. No wiem, denerwowałem się, ale...
Szczerze mówiąc, zapomniałem o tym, że ja mam tak zawsze, kiedy będę spadał, to od razu potem nadrobię wszystko. Uwaga i 14 Brawl Box.
Dobra, to ja chyba będę kończył ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, to po prostu zostawcie łapkę w górę. Choć i tak nagram jeszcze jeden filmik jutro, pojutrze, kiedykolwiek. Z trzeciej części wbijania 8-bita na 20 rangę. Nagram trzecią część jutro lub pojutrze, a tą część drugą teraz nagrałem. I mam nadzieję, że takie filmy będą Wam się podobać. Na przykład jak będą Wam się podobać, to tego 8-bita jak już wbiję, to po 8-bicie na przykład napiszcie mi w komentarzu, jaką postać mam wbić na 20 rangę. Nie wiem, Nita mam wbić, Tika, Pam, Penny, Tarę, Dynamike'a, cokolwiek. No, nawet tę 12 rangę. Jakąkolwiek postać piszcie, oprócz tych, o tych zadymiarzy, o tych, o tego pana, tego, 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 tej, tej i tej. No nie piszcie, żebym te postaci wbijał na tą rangę, bo one już są. <laughs> Myślę, że nie jesteście tacy głupi, ale no wiecie. Więc ja się z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I pa.